Naubliżaliście sobie, czy to nie podnosi emocjonalnie jeszcze rangi tego pojedynku i że na przykład wyobrażasz sobie to, że możesz nie zapanować?
Najważniejsze to trzeba opanować to chyba, żeby ciosy bić luźno, a nie wkładać całą siłę w każdy pojedynczy cios. Nie wiem, no mi się wydaje, że będąc takim amatorem, jakim jestem ja, ciężko jest rzucać ciosami, żeby one faktycznie nie były wkładane w niesiłę. Poza tym pytanie brzmi, czy warto tak w ten sposób punktować w momencie, w którym bijesz się z amatorem, czy lepiej pójść na żywioł. Mi się wydaje, ja nie wiem, tak sobie to wizualizuję, że najlepiej byłoby uderzać bardzo silne ciosy, ale się nie napalać na zasadzie takiego wejdę jedną serią i pierdolę 20 uderzeń, tylko wejdę, uderzę, wyjdę, wejdę, uderzę, wyjdę i szukać po prostu, szukać mocnego ciosu w niewielkich seriach. Maksymalnie, nie wiem, 5 ciosów wyprowadzać. Tak mi się wydaje. No, ja nie wiem, jaki jest plan na walkę, bo jeszcze z trenerem o tym nie rozmawiałem, ale gdybym ja miał logicznie pomyśleć, co by było najlepsze, to myślę, że to jest dobra opcja. Zwłaszcza, że mamy do czynienia z amatorem, który na pewno nie będzie miał jakiejś turbo twardej głowy i jestem w stanie go naruszyć. A moją największą zaletą, jeżeli miałbym powiedzieć, co jest moją największą zaletą ze wszystkich rzeczy, no to siła ciosu. Uważam, że przede wszystkim bardzo mocno bije. Jeżeli chodzi o technikę, no to jest jak jest, no <laughs> to jest nie najlepiej. Jeżeli chodzi o tlen, no nadal jestem amatorem. Ale jeżeli chodzi o siłę ciosu, naprawdę mam bardzo dużą, więc myślę, że głupotą byłoby nie próbować korzystać z tego. Czemu mam tego nie mówić? Jak mam się przygotować na to, że będę go starał się mocniej uderzyć? Czy usadziłem kogoś na sparingu, ale w sensie tak, żeby go znokautować? Tak jak powiedziałem, ja nie robię sparingów na 100%, więc nie ma szans, żeby kogoś znokautować. Ale tak, żeby kogoś podłączyć, no to jasne, no to zdarzało się kogoś podłączać na sparingach. Ale nokautować nie.
Sam powiedziałeś, że jesteś porywczy w klatce, usłyszycie gong i może ci, wiesz, możesz nie zapanować nad znowu jakimiś ruchami.
No, wiesz co, jeśli ja mam ogólnie taki, powiem ci, że ja sobie zawsze zadawałem często sobie pytanie, dlaczego na przykład 100 razy gorzej sobie radzę w klatce niż na ulicy i wydaje mi się, że po prostu ja jestem człowiekiem, który jest emocjonalny i na ulicy jak
Jakie są opinie mojego trenera na temat mojej techniki albo ogólnego kształtu? Ostatnio mi zasugerował, że Diz by mi wpierdolił, więc chyba nie ma o mnie najlepszego zdania. Ale ja mu udowodnię, że jestem groźny i tyle, no. <laughs> Kurwa.
No nic. A tak... No nie wiem, no na pewno nie uważa, że jestem jakiś dobry. Na pewno nie uważa, że mam talent do tego sportu. Ale też myślę, że nie uważa, że jestem totalnym beztalenciem. Więc jakoś to będzie. Dobra, wiecie co, bo tak sobie pogadamy przy loliku, myślę. To będzie lepsza opcja niż oglądanie tego wywiadu, bo w sumie oglądanie 30 minut takiego gadania nie ma sensu. Ja myślałem, że to będzie bardziej stricte o aferze budowlanej, a to jest takie ogólnikowe.